Kolejny apel, który Bóg kieruje do wszystkich, czyli do ciebie i do mnie, do mnie i do ciebie. Myślę, że jedne z najbardziej radykalnych słów, jakie padają w piśmie. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. I przenosimy się do pierwszego listu do Tesaloniczan, gdzie w piątym rozdziale, w wersecie dwudziestym drugim padają takie słowa. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. W innych tłumaczeniach ten werset brzmi: unikajcie wszelkiego rodzaju zła. Ale przesłanie jest proste. Zło to nie twoja bajka. Zło to nie moja bajka. <laughs> Mamy się trzymać z daleka od wszystkiego, co nawet pachnie, śmierdzi złem. Bardzo radykalne stwierdzenie i osadzone w ciekawym kontekście, bo w następnych wersetach Bóg mówi o tym, że chce uświęcać nas całych. I tam padają te słowa, że człowiek to jest duch, dusza i ciało. Nagrywałem o tym już jakiś czas temu oddzielny cykl, zapraszam do niego. No ale właśnie tutaj to stwierdzenie unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Bardzo prosta wskazówka, a jednocześnie bardzo radykalna. I tak y, zastanawiałem się, y, dlaczego w ogóle ciągnie nas do złych rzeczy? <laughs> Ciebie, pewnie mnie, mogę mówić o sobie. Dlaczego grzeszę? Chociaż ciekawe, że w tym fragmencie nie jest powiedziane unikajcie grzechu, tylko tam jest słowo tłumaczone jako zło. Czyli mamy jakby szerszą kategorię. Bo grzech jest złamaniem prawa, grzech jest świadomym nieposłuszeństwem, grzech jest chybieniem celu w kontekście nieprzestrzegania Bożych zasad. A tutaj jest mowa, żeby unikać wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Więc prosta wskazówka. Coś jest złe, coś wygląda na złe, trzymam się od tego z daleka, nie wchodzę w to. To wymaga wiary. To wymaga wiary. Dlaczego w ogóle człowiek grzeszy? No, żeby coś zyskać, tak mu się przynajmniej wydaje, czy to w kontekście, nie wiem, oszustwa, kradzieży, kłamstwa, albo żeby nie stracić, jak mu się wydaje, tak? Yy, więc generalnie szukamy w grzechu korzyści, jakiejś przyjemności, zysku, a przynajmniej tego, żeby nie stracić. Więc myślę sobie, to jest w ogóle bardzo dobre pytanie dla ciebie i dla mnie. Dlaczego grzeszysz? Dlaczego wchodzisz? Dlaczego wchodzę w jakieś złe obszary? Z jakich powodów? Z jakich motywacji? Co daje mi styczność ze złem? Co daje mi w moim odczuciu nieposłuszeństwo Bogu? Bo Słowo Boże jasno mówi, że zapłatą za grzech jest śmierć, że konsekwencją yy, tego, że mamy do czynienia ze złem, jest śmierć, są owoce śmierci. Ale to może być dobra rozkminka. Dlaczego robię jakieś złe rzeczy? Może właśnie boję się, że mi zabraknie, że coś mnie ominie. I tak sobie myślę, że w związku z tym potrzeba wiary, żeby przyjąć to słowo. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Panie, skoro Ty tak mówisz, to ja nie zrobię tej złej rzeczy, wierząc, że to się Tobie podoba. Bo zło jest złe. Zło jest złe dla innych, zło jest złe dla mnie. Zło jest złe, obraża Boga, rani Boga. Więc wymaga wiary pewnie często, żeby te rzeczy omijać. Oczywiście to jest też kwestia charakteru, kwestia dyscypliny. Myślę, że masz takie doświadczenie, że jeśli odrzucasz konsekwentnie jakieś zło, to łatwiej jest potem odpędzać pokusy, iść ścieżką dobra. Może dzisiaj takie pierwsze podejście do tego fragmentu. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. A dlaczego ja czasami, Duchu Święty, nie chcę tego zła unikać? Ale Ty daj mi siłę, żebym go unikał. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw polubienie, komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. A my widzimy się przy kolejnej okazji.